Dzień dobry. Mam na imię Paweł, należę do Towarzystwa Historycznego Victoria. Dzisiaj znajdujemy się w naszej piwnicy pod Piastowskim Orłem, w jednej, w jednej z trzech naszych sal wystawowych, tej, która jest urządzona tak jak mieszkanie z lat czterdziestych, jak mieszkanie być może waszych pradziadków albo prapradziadków. Mamy tutaj zgromadzone wiele różnych ciekawych eksponatów. Część z nich to przedmioty, które już zostały dawno zapomniane, których się już na co dzień nie użytkuje. I właśnie z tego powodu dzisiaj będę chciał Wam opowiedzieć o jednym z nich, a mianowicie o samowarze. Zaczniemy od tego, do czego samowar służył. Samo słowo samowar jest tak naprawdę zlepkiem dwóch słów i oznacza coś, co samo warzy. War dawniej znaczył wrzątek, ale również gotować. Słowo gotować, czyli samowar to jest coś, co samo gotuje. W tym wypadku wodę na napój, który na pewno wszyscy znacie, a mianowicie na herbatę. Współcześnie, czyli w czasach obecnych, kiedy mama robi wam herbatę i w zasadzie jest gotowa. Kiedyś wyglądało to troszeczkę inaczej. Przede wszystkim nie mieliście, nie było możliwości kupienia herbaty właśnie w saszetce, czyli w tym małym białym kwadraciku lub kółeczku. Herbata wyglądała inaczej. Była to herbata sypana. Nie wiem, czy będzie widać. Spróbujemy tutaj troszeczkę nasypać. O, miała taką na przykład formę, czyli były takie wysuszone liście, liście herbaty. Wyglądały w ten sposób. Pachniała też troszeczkę inaczej. Co prawda można obecnie taką herbatę jeszcze kupić, ale ludzie, coraz, coraz mniej ludzi decyduje się właśnie na, na zakup właśnie tego typu, tego typu postaci herbaty. Oczywiście znacznie częściej wybierana jest to ta herbata w torebkach, bo szybciej i łatwiej się przygotowuje.
Polska nazwa herbata to również zlepek dwóch słów. Pierwsze słowo jest pochodzenia łacińskiego, czyli herba, oznacza to zioło. A tea jest formą nazwy chińskiej właśnie tej rośliny. Stąd mamy herbatę. Według jednej z chińskich legend pierwsze wzmianki, czy pierwszy raz o herbacie możemy mówić już dwa tysiące siedemset trzydzieści siedem lat temu. Już wtedy, podobno w tym okresie właśnie były pierwsze wzmianki dotyczące herbaty, kiedy to mityczny cesarz Shennong przez przypadek zupełnie yy, zaparzył liście herbaty i tak yy, odkrył właśnie yy, ten napój. Jednak w rzeczywistości yy, pierwsze zapiski, yy, do których możemy dotrzeć, dotyczące herbaty, pochodzą z dziesiątego wieku przed naszą erą, yy, czyli ta, tak naprawdę trzy tysiące lat temu właśnie w Chinach. Już możemy znaleźć dokumenty, które opowiadają, właśnie mówią o tym, o tym napoju. Po raz pierwszy z herbatą, w Europie przynajmniej, zetknęli się Rosjanie jakieś czterysta pięćdziesiąt lat temu podczas podbojów mroźnej krainy Syberii oraz poprzez kontakty dyplomatyczne z Chinami. Do tej pory herbatę w Rosji nazywamy, nazywa się czajem i ma ona postać takiego bardzo mocnego wywaru właśnie z tej, z tej rośliny, taki bardzo mocny napar. Do Europy herbata dotarła wraz z Holendrami i Anglikami, którzy właśnie płynąc przez oceany, omijając Indię, opływając Afrykę, w siedemnastym wieku przywieźli herbatę właśnie na nasz, na nasz kontynent i starali się ją rozpowszechnić. Z drugiej strony do Europy właśnie herbata dotarła przez Rosję. Pierwszym takim poważnym, poważną o tym informacją jest to, że cesarz Chin podarował carowi skrzynię herbaty właśnie w prezencie i w ten sposób jakby z drugiej strony właśnie ze wschodu trafiła też na teren Europy. Tym sposobem tak naprawdę powstały dwie trasy, dwa szlaki handlowe, którymi herbata docierała na nasz kontynent. Z jednej strony transportowano je właśnie przez Rosję szlakiem handlowym lądowym, A z drugiej właśnie do, do Holandii, do, do Anglii trafiała statkami. Przez wiele, wiele lat, można powiedzieć, że stuleci, obydwa narody, Rosjanie i Anglicy, przekomarzali się ze sobą, czyja herbata jest lepsza. Anglicy twierdzili, że ich oczywiście jest lepsza, ponieważ w rosyjskiej herbacie można znaleźć wielbłądzie włosy i ogólnie no, pachnie wielbłądem, więc nie jest najsmaczniejsza. Dla odmiany Rosjanie twierdzili, że to właśnie ich herbata jest najlepsza, ponieważ angielska po pierwsze jest słona, a poza tym daje taką, śmierdzi taką stęchlizną, ponieważ miesiącami pływała w ładowni, w ładowniach statków, okrętów, no i przeszła właśnie, właśnie tym zapachem. Samowary jako takie pojawiły się mniej więcej na początku osiemnastego wieku, czyli jakieś dwieście, dwieście lat temu. Najsłynniejszą fabryką samowarów była fabryka położona w Rosji, w mieście Tuła, gdzie był rozwinięty przemysł metalurgiczny. Co prawda no, samowary produkowano nie tylko w Rosji i nie tylko w Tule, bo i w Moskwie, i w innych miejscach. Niemniej ta fabryka była najsłynniejsza, zresztą istnieje chyba do tej pory. Najsłynniejsza jest i, i największa. Wiele w języku rosyjskim, wiele przysłów jest związanych z samowarami, z samym właśnie miejscem, miastem Tuła. Początkowo, tak jak herbata, tak samo samowar był towarem luksusowym, czyli takim, na który mogli sobie pozwolić tylko najbogatsi. Wykonywano go z różnych metali i często był tak jak ten posrebrzany. Były też oczywiście różne kształty i wymiary. Niemniej z czasem stał się coraz powszechniej, coraz bardziej dostępny dla większej rzeczy, rzeszy ludzi, tak samo jak herbata, i z towaru luksusowego stał się już przedmiotem, czy stały się przedmiotami codziennego użytku. Ponadto samowar jest urządzeniem bardzo praktycznym. Poza możliwością zrobienia herbaty, pozwala też oczywiście przygotować ciepłą wodę, a dzięki temu można sporządzić ciepły posiłek, również umyć się. Pomaga po prostu przetrwać. Ma też niesamowite funkcje kulturowe. Wynika to z tego, że sam proces przygotowania wody, a przez to i herbaty, wymaga czasu i przeprowadzenia kilku zabiegów czy tam procedur.
Co sprzyja rozwojowi takiej kultury spotkań czy chociażby kontaktów towarzyskich. Samowar był też niezwykle przydatny w sytuacji zagrożenia. Gdy wybuchała wojna, rewolucja lub gdy ludzie musieli się natychmiast przesiedlić z miejsca swojego zamieszkania gdzieś indziej i mogli zabrać tylko podręczny dobytek, jedną z rzeczy, którą właśnie natychmiast zabierano ze sobą, był samowar. Dzięki temu, że można było przygotować właśnie ciepłą wodę, pomagał też oswoić się z nowym miejscem zamieszkania. Możliwość sporządzenia ciepłego posiłku właśnie, czy chociażby wypicia kubła, kubka ciepłej herbaty jednoczył grupę, no i nastrajał pozytywnie na przyszłość. Skoro wiemy już, skąd wzięła się herbata i skąd wziął się samowar, trochę poopowiadamy o jego budowie. Jeżeli widzieliście kiedykolwiek samowar, na przykład u swoich dziadków, w mieszkaniu, to najczęściej wyglądał bardzo podobnie, jeżeli nie identycznie, jak ten egzemplarz tutaj. Jest to model, który tylko z wyglądu przypomina taki samowar klasyczny, tak naprawdę więcej ma wspólnego z czajnikiem. A ze względu na to, że po pierwsze z tej strony, nie wiem czy będzie widać, powinno być widać, o w tym miejscu ma otwór na wtyczkę, którą wpinamy do kontaktu, ponieważ działa on na prąd. W środku, jak zdejmiemy pokrywę, nie wiem czy będziecie widzieć, można zobaczyć grzałkę, dzięki której zagotowuje się właśnie wodę. A po wyłączeniu z prądu woda raz, dwa sukcesywnie, czyli powolutku nam stygnie. I to jest ten samowar, który najczęściej do tej pory można w polskich domach spotkać. Jest to pozostałość, nie wiem, sprzed pięćdziesięciu lat na przykład. Jeszcze z Polski Rzeczpospolitej Ludowej. Dobrze, ale dzisiaj ja to zdejmę, odstawię. Dzisiaj naszym najważniejszym, głównym bohaterem jest właśnie samowar taki, jak widzicie go tu.
Samowar sam e, składa się z podstawy, pojemnika na wodę, pokrywy, korony i przykrywki. W środku też jest taka specjalna tuba, komin do opalania, ponieważ ten samowar nie działa na prąd, tylko jest opalany normalnie ogniem, rozpalany właśnie w specjalnej tej tubie. Zaraz Wam wszystko pokażę. Pokrywka. A, korona. Pokrywa. Jak zwrócicie tutaj uwagę, pokrywa ma tutaj takie dwie, dwie dziurki. One są po to, żeby można było dolewać do niego wodę yy, i też po to, że w momencie, kiedy gotuje się woda i tworzy się para, żeby nam yy, ten kocioł nie wybuchł, yy, <clears throat> tą mniejszą dziurką, a może i tym większą, yy, wylatuje para na zewnątrz, tak jak w czajniku. Yy, I sam samowar, o, z tą właśnie tubą, tak, w tym, w tym miejscu. Tutaj, kiedy on stoi w pionie, tu wlewamy wodę, tutaj wrzucamy różne rzeczy, dzięki którym rozpalimy płomień i zrobimy w środku żar. Dzięki temu, że w środku będzie żar, woda się nagrzeje i co ciekawe, bardzo, bardzo długo pozostaje gorąca. Więc nie jest tak jak z czajnikiem, że momentalnie stygnie, nie jest tak jak z tym samowarem na prąd, że tylko wyłączymy grzałkę i od razu stygnie, ale bardzo, bardzo długo pozostaje ciepła. Tutaj oczywiście macie wylewkę i taki zawór, kranik, jest wyciągany, ale tu jest, o, tu jest taka dziurka. Nie wiem, czy będzie widać. Nie wiem, tak. I w ten sposób samowar jest zamknięty, a w ten sposób jest przepływ wody i możemy lać do, do kubka gorącą, gorącą wodę. Jest zimno, mokro, do domu daleko, więc idealne warunki do tego, żeby napić się herbaty z samowara. Wcześniej już omawialiśmy jego budowę. Jak widzicie, tutaj mam jeszcze dodatkowo na koronie, na samym szczycie mam porcelanowy taki imbryczek. W nim będę, znaczy użyję metalowego, ale to tylko dla przykładu. W takim imbryczku właśnie przygotowano, przygotowywano sam napar herbaty. Pokazuję go dlatego, żebyście wiedzieli, że też w ten sposób właśnie robiono, że tu u góry był imbryk porcelanowy. My sobie użyjemy Takiego, takiego metalowego. Jak opowiadałem o budowie samowara, to nie wspomniałem o ważnej rzeczy. Nie wiem, czy stamtąd będziecie widzieć. Może jakbyśmy przybliżyli aparat, to wtedy będę wam mógł pokazać. A mianowicie chodziło o to, że samowary bardzo często były przyozdabiane, były przyozdabiane różnymi yy, znakami. I teraz tak, może od tego zaczniemy. Tutaj, jak będziecie mogli zobaczyć, są takie bicia, yy, różne, yy, różne mają kształty, różne wzory. Yy, to są tak zwane medale. Yy, to oznacza, że yy, wytwórca tego samowaru, czy ten samowar, taki model, zdobywał wiele, wiele nagród na różnych prestiżowych targach właśnie tego typu sprzętu. Pokażę wam, jak rozbiorę go, to pokażę wam, o, nie wiem, czy będzie widać, tu jest na przykład jeszcze poza medalami jest też yy, symbol, już troszeczkę zatarty, symbol samego, samego producenta yy, samowaru. Yy, żebyśmy mogli sobie przyrządzić herbatę z samowara, oczywiście musimy najpierw przygotować yy, materiał do palenia. Yy, oczywiście używano drewna, yy, rozpalano też szyszkami, yy, palono węglem yy, drzewnym, także za chwilkę wszystko będziecie mogli zobaczyć. Podobno własnoręcznie rąbane drewno grzeje dwa razy lepiej, więc jak widzicie, nie róbcie tego w domu. Skoro mamy przygotowane drewno, możemy zabierać się za rozpalanie właśnie w naszym kominie. Najpierw zaczniemy właśnie od tej, od tej części. Być może wcześniej o tym nie wspomniałem, ale sama tuba jest skonstruowana tak, że oprócz tego, że jest wlot z tej strony, to na dole, tutaj jak widzicie, są takie kratki, tam również są otwory, po to, żeby powietrze miało swobodny przepływ, żeby nie dusić płomienia. Trochę się tu pobrudzimy, bo wrzucimy węgla drzewnego. Dokładnie takiego, jakiego używacie do... Czasem rodzice używają do grilli.
Tak. Niech nam się ładnie to rozpali. Dobrze. E, mamy już e, rozpalony płomień w środku. On nam może za chwilkę troszeczkę przygaśnie. Wtedy będę mógł Wam pokazać o takim sposobie rozpalania, który nazywany jest sposobem, e, sposobem chłopskim, a bardziej popularnie sposobem kozackim. Ale do tego będziemy potrzebowali but. Tylko nie taki zwykły but, jaki używacie na co dzień, nie wiem, Adidas, Trampek czy coś takiego, tylko potrzebny jest but z cholewą. O, taki właśnie, czyli z taką wysoką tutaj, wysoką cholewą. E, o, trochę mamy za duży płomień, jak nam y, przygaśnie, to pokażę wam, o co chodzi. Cały, cały patent z tym, z tym butem. Możemy nagrać też, jak właśnie nam płomień w środku buzuje. To na razie on jest taki potężny, dlatego że tam wypalają się wszystkie rzeczy, jakie wrzuciłem. No, chodzi o to, żeby zrobił się, żeby zrobił się żar. Więc na czym polega rozpalanie, rozpalanie po kozacku? Bierzemy buta, zaginiamy go, nakładamy na tą rurę i robimy w ten sposób. To powoduje, że powietrze, które jest w bucie, sam but w ogóle zachowuje się jak tłok, czyli najpierw wtłaczamy powietrze w jedną stronę, jest wydmuchiwane dołem, a gdy but podnosimy, znowu jest zasysane do góry i w ten sposób y, pracujemy nad tym, y, by płomień nam się ładnie rozpalił. Teraz nie musimy tego robić, bo bardzo ładnie nam to idzie, ale gdybyśmy mieli problemy właśnie y, z rozpaleniem ognia, y, no trzeba by było dłużej po prostu tym butem pomachać. Dobrze. Skoro mamy rozpalone, teraz musimy nalać, nalać wody do tego zbiornika tutaj dookoła. O, już ładnie nam syczy. Uuu, otwarty. Tak. Założyliśmy pokrywę, założyliśmy koronę. Widać, jak się ładnie dymi. Czekamy, aż nam się woda zagotuje. Yy, oczywiście to nie ma gwizdka jak w czajniku, więc musimy po prostu próbować, yy, nabierając wody, próbować, jaka już jest, jaka już jest temperatura. Yy, jak yy, będziemy mieli wrzątek, yy, to zaczniemy przyrządzać herbatę. Spróbujemy sobie z wodą. Cyk. Czy już jest? Nie, jeszcze jest letnia. Ale myślę, że już niedługo będziemy mieli, będziemy mieli wrzątek tak, jak potrzebujemy.
Już słyszymy, jak gotuje nam się woda, czyli nadeszła pora na przyrządzenie samego naparu. Tak jak mówiłem, użyjemy do tego celu metalowego imbryczka. Nasypiemy naszej herbaty. Dajemy dużo. Nie można żałować, ponieważ sam napar ma być, ma być mocny. Dobra. Dobrze. Cyk. I teraz dolewamy wrzątku z naszego samowara. Już widzicie, jak woda się, jak woda paruje. Tyle damy, niby, żeby możemy ewentualnie jeszcze troszkę dolejemy. Zamieszamy, żeby nam się to ładnie nasiąkło. I teraz zamykamy i stawiamy, tak jak wcześniej Wam pokazywałem z tamtym imbrykiem, stawiamy w tym miejscu. E, dzięki temu, e, że w tubie cały czas mamy żar i jest gorąco, to oprócz tego, że e, gotuje nam się woda w samym samowarze, temperatura cały czas podtrzymuje e, gorąco w, w samym imbryku i powoduje, że nam się ten ca- cały czas ten napar, napar robi. Jak tylko będzie gotowy, o, słyszycie jak y, wodę, jak syczy, to gdzieś tu musi nam kapać. O, i, i już jest, to jest tak nagrzany samowar, że od razu nam, y, nam paruje. Y, jak będziemy gotowi mieli napar, y, no to zrobimy herbatę. Y, w międzyczasie y, opowiem Wam o słodzeniu, bo to też jest ciekawa, ciekawa rzecz. Y, obecnie jak mama czy tam tata robi nam herbatę, no to sypie cukier taki sypki. Czasem możecie się spotkać w restauracji, że podają nam jeszcze cukier w kostkach. Niektórzy słodzą miodem. Słodzono również konfiturami. Ale najciekawszy sposób słodzenia herbaty, o jakim słyszałem, osobiście go nie widziałem, ale moi rodzice mi o tym opowiadali. Nie wiem, czy ktokolwiek w Polsce, nawet wśród starszych osób jeszcze tak robi, ale na pewno można to spotkać, można spotkać ten zwyczaj jeszcze chociażby w Rosji. Kiedyś cukier sprzedawano na głowy, czyli nie, nie w kilogramowych torebkach, takich papierowych, jakich możemy znaleźć, jakie możemy znaleźć w sklepie albo w markecie, ale w takich dużych bryłach po prostu cukru. Był taki zbrylony. Jak ktoś chciał sobie posłodzić herbatę, to nie sypał, nie, nie odkrawał na przykład kawałka takiej bryły i nie sypał do filiżanki, E, tylko brał taki właśnie mały, e, mały kawałek cukru, e, wkładał e, między policzek e, a zęby i już gorącą, czy tam ciepłą herbatą, wiadomo, żeby się nie poparzyć, więc ciepłą herbatą dopiero popijał, rozpuszczał cukier i w ten sposób właśnie słodził. Ja osobiście, tak jak mówiłem, nie widziałem, żeby ktoś tak robił, aczkolwiek słyszałem, że tak kiedyś właśnie w ten sposób, w ten sposób postępowano. I w zasadzie, jak ktoś był przyzwyczajony do takiego picia herbaty, to tak, to w ten sposób na przykład słodził za pomocą cukru w kostkach. Samą herbatę, skoro już przy tym jesteśmy, powinno się pić w filiżankach. W Rosji obowiązywał, obowiązuje zwyczaj picia w szklankach, czyli mają specjalne takie metalowe podstawki, koszyczek, wysoką szklankę i w tym przyporządzano, sporządzano herbatę. Amerykanie, zresztą tak jak i my, bo wynika to z trybu życia, jaki prowadzimy, jakie przyjmujemy zwyczaje. Na przykład Amerykanie piją herbatę w kubkach, ale Francuzi i każdy inny cywilizowany naród Europy pije herbatę czy kawę właśnie w filiżankach. Myślę, że już jest gotowe. Możemy, możemy sprawdzić, że nam się już tam napar zrobił. Nalewamy, nalewamy właśnie troszkę o, naparu czaju, tak, kładziemy, odstawiamy i dolewamy wrzątkiem z samowara. I w ten sposób mamy gotową herbatę. Yy, widać, jak z, z herbaty pływają nam fusy. No ale to jest taka yy, już taki, yy, taka uroda tego napoju właśnie nie z torebki, tylko właśnie yy, przyrządzonego w sposób taki sypany. Także smacznego, jeżeli będziecie mieli okazję kiedykolwiek spróbować takiej herbaty, to yy, jak najbardziej polecam.